Da da da.
Da, da, da.
Witam serdecznie w kolejnym reportażu. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat osoby, która jest niezwykle ważna w świecie patostreamingu. Zaczynamy.
Co ty to teraz odpierdalasz?
Ja, patrz jaką, jaką nagonkę teraz ty na mnie robisz.
Sam zacząłeś...
Wiedziałem, że tak zareaguję.
Sam zacząłeś robić nagonkę, ty ku...
Jaką nagonkę zacząłem robić?
A tak jak sobie widzę jak małpki.
Jaką
Szanowni widzowie, przypominam o tym, żebyście zostawili lajka, komentarz oraz subskrypcję.
Da da da.
No chciałaś.
To nie jest historia o sławie, to nie jest historia o pieniądzach, to nawet nie jest historia o internecie. To historia o tym, jak zwykłe mieszkanie w bloku może stać się studiem telewizyjnym, jak kamera może stać się świadkiem chaosu, a człowiek produktem. Daniel Zwierzyński w internecie, występujący jako DanielMagical. Dla jednych symbol patologii, dla innych ofiara systemu, dla tysięcy kontrowersyjna rozrywka. Zanim stał się Magicalem, był po prostu Danielem, młodym chłopakiem, który jak tysiące innych odkrył internet jako ucieczkę od codzienności. Początkowo streamował gry, głównie Tibię, bez kontrowersji, bez skandali, bez rozgłosu. Ale algorytmy nie nagradzają ciszy. Internet nie promuje zwyczajności, promuje emocje. A największą walutą w sieci jest chaos. Transmisje Daniela z czasem przestały dotyczyć gier. Kamera została skierowana na życie, na kuchnię, na salon, na rodzinne konflikty, na alkohol, na krzyk.
Robię siebie ofiarę. Ludzie nie wiedzą, jaka jesteś poza kamerami.
Jedno zdanie ty usłyszałeś i robisz...
Normalnie trzeba było odpowiedzieć, a nie...
No to odpowiedziałam ci normalnie.
No i dobrze! I to mówiłaś mi przed...
Widzowie nie oglądali już streamera, oglądali dom. Tak narodził się patostreaming w wykonaniu Magicala.
No to jest takie swojskie, nie? Po prostu nieraz są kłótnie. Po kłótniach zawsze... Kłótnie są po to, aby się godzić, aby się przytulić. Trzeba teraz nieraz swoją złość z problemów innych wygarnąć. Mi się wydaje, że widzowie, oni się z tym żyli, oni się zżyli z nami, a my z nimi. I to jest bardzo fajne, że stworzymy coś, co się fajnie wybiło, czyli to się ludziom podoba.
Da Da da.
No chciałaś iść, no co?
Dotyczyła ona transmisji bez scenariusza, bez granic, bez filtra. A każda kolejna awantura oznaczała więcej widzów, każda butelka więcej donate'ów, każde przekroczenie granicy wyższe zarobki. Patostreaming to nie tylko chaos, to biznes. Widz płaci, by wyświetlić wiadomość, płaci, by sprowokować reakcję, płaci, by dolać benzyny do ognia. Im gorzej, tym lepiej, im brutalniej, tym drożej. W ten sposób patologia stała się produktem, a dom planem zdjęciowym. Pieniądze pojawiały się szybko, ale równie szybko znikały. Alkohol, impulsywne zakupy, chaos finansowy, brak stabilności, brak kontroli, brak przyszłości. Magical nie był sam. W transmisjach pojawiała się jego matka, partnerki, znajomi, przypadkowe osoby z internetu. Każdy stawał się częścią spektaklu, czasem z własnej woli, czasem dla pieniędzy, czasem z bezradności. Relacje prywatne przestawały być prywatne, konflikty były transmitowane na żywo, upokorzenie archiwizowane.
Kurwa. Pożygam. Szybko. Ale żeś...
Internet nie zapomina. Magicalowi przez lata wydawało się, że wszystko wolno, że kamera usprawiedliwi wszystko. Aż padły słowa, które poruszyły całą Polskę. Wtedy Patostream przestał być tylko internetowym cyrkiem. Stał się sprawą społeczną, medialną i prawną. Zatrzymanie, proces, wyrok oraz więzienie. Po raz pierwszy internetowy świat zderzył się z rzeczywistością. Gdy zgasły kamery, zniknęli widzowie, została cisza. Po wyjściu na wolność Daniel wrócił do internetu, ale nic nie było już takie samo. Platformy blokowały konta, sponsorzy nie istnieli, zaufanie zostało zniszczone. Każdy powrót był krótszy, każdy kanał tymczasowy. Freak fighty, druga tożsamość.
Nieposkromiony zwierz, Daniel Magical Zwierzyński!
Pojawiła się nowa droga, freak fighty, sport, widowisko czy kolejna forma monetyzacji kontrowersji. Dla Magicala była to szansa na pieniądze, na widoczność, na nową narrację. Ale przeszłość nie znika tylko dlatego, że zmienia się kostium. Patostreaming nie wziął się znikąd. To połączenie biedy, braku perspektyw, uzależnień, potrzeby uwagi oraz bezlitosnego algorytmu. Magical był twarzą zjawiska, ale za nim stoją tysiące podobnych historii. Internet nie stworzył problemu, on tylko go transmitował. Kim dziś jest Daniel Zwierzyński? Patostreamerem, freakfighterem, ofiarą, sprawcą, a może tylko człowiekiem, który pozwolił, by kamera przejęła kontrolę nad jego życiem. Bo kiedy transmisja się kończy, zostaje tylko cisza. Ta historia nie jest tylko o Magicalu, jest o nas, o tym, co klikamy, co oglądamy, za co płacimy, bo patostreamer istnieje tylko wtedy, gdy ktoś go ogląda.
Jedna osoba tysiąc pięćset złotych wysłał! Zobacz! Półtora tysiąca złotych za***ał. O kurwa mać. Boże! sto złotych za piwo, kurde! Tyle piłaś w życiu piw, dawaj jeszcze jedno, ostatnie, ostatnie piwo, nie przerywaj! Jeszcze trochę, będziesz lepszy ode mnie! Dawaj, mamuś, dawaj, nie klepnij, dawaj jeszcze trochę, proszę! Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze! Yeah! Brawo!
Podsumujemy teraz postać Daniela Magicala. W dalszej części reportażu omówimy również osoby, które towarzyszyły mu w tym całym uniwersum, które stworzył, na którym właśnie odbywały się te dziwne akcje, ponieważ, tak jak wspomniałem wcześniej, Daniel Magical nie był sam. Głównie to, co się działo na streamach, było również powodem osób, które brały w tym udział. Omówimy pokrótce również te osoby. Daniel Zwierzyński to jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiego patostreamingu po dziś dzień, nurtu transmisji na żywo pokazujących skrajne, często patologiczne zachowania, alkohol, awantury, przemoc słowną i chaos rodzinny. Libacje alkoholowe, agresywne kłótnie domowe, wulgaryzmy i prowokacje, konflikty z partnerkami i matką, zachowania autodestrukcyjne, manipulowanie widzami pod donacje. Zatrzymany przez policję, oskarżony za publiczne pochwalanie brutalnego przestępstwa, skazany na karę więzienia.
Wielokrotnie tracił konta na YouTube i TikToku, był objęty zakazami publikacji treści, jego działalność była stale monitorowana. Duże, ale niestabilne dochody z donate'ów, brak stałych oszczędności, szybkie wydawanie pieniędzy, okres całkowitego braku dochodu po banach, uzależnienie finansowe od widowni. Patostreaming nie da mu bezpieczeństwa finansowego, tylko chwilowy przypływ gotówki. Zaczął występować na galach freak fightowych, traktował je jako nowe źródło dochodu i rozgłosu, próbował zmienić wizerunek z patostreamera na zawodnika. Symbol patologii polskiego internetu. To tyle, jeżeli chodzi o Daniela Magicala. Zajmijmy się teraz osobami, które towarzyszyły mu w tym wszystkim i które do dziś tak samo występują publicznie. Małgorzata GochaMagical, matka Daniela Magicala i jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci jego dawnych transmisji. Regularnie pojawiała się na patostreamach, gdzie była świadkiem i uczestniczką domowych konfliktów transmitowanych na żywo. Jej wizerunek na długo związał się z fenomenem patostreamingu w Polsce. W mediach była opisywana jako symbol tego, jak życie rodzinne zostało przeniesione do internetu i zmienione w formę kontrowersyjnej rozrywki. To właśnie ona przyczyniała się do tego, że patostreamy tworzone przez nią oraz syna Magicala wywoływały mnóstwo kontrowersji w sieci. Są to materiały, których nie mogę wszystkich Wam tutaj przedstawić, ponieważ są one bardzo kontrowersyjne i nie nadają się do publicznego wyświetlania. Jednak wszyscy, którzy macie ochotę zagłębić się bardziej w ten temat, oczywiście znajdziecie je w internecie. LukaszMagical to brat Daniela Zwierzyńskiego. Nie był twórcą internetowym, ale stał się rozpoznawalny przez częste pojawianie się w tle transmisji oraz przez zainteresowanie widzów rodziną Magicala. Funkcjonował głównie jako postać drugoplanowa w całej historii patostreamingu, pozostając w cieniu medialnej działalności Daniela. Nikita była dziewczyna Daniela, jedna z najbardziej znanych partnerek Daniela Magicala z okresu patostreamów. Pojawiała się regularnie na transmisjach, gdzie była częścią publicznie obserwowanych konfliktów i burzliwych relacji. Jej obecność znacząco zwiększała zainteresowanie widzów i była jednym z elementów, które przyciągały dużą oglądalność kanału Magicala.
Aktualna partnerka NataliaKowalczyk. Obecna partnerka Daniela Magicala, znana z późniejszego okresu jego działalności internetowej, pojawia się w jego materiałach po czasie największych skandali patostreamingowych. W przeciwieństwie do wcześniejszych relacji Daniela, jej wizerunek w sieci jest znacznie mniej związany z patologią streamów, a bardziej z próbą normalizacji jego obecności w internecie. Skupiłem się tutaj na takich najbardziej rozpoznawalnych osobach, które brały w tym udział. Pojawiało się ogólnie dużo więcej tych osób oraz historii, które towarzyszyły całemu temu uniwersum, ponieważ trwało to lata. Nie jestem w stanie w jednym odcinku, widzowie, wszystkiego Wam tutaj przedstawić. Myślę, że ogólny mm, opis sylwetki oraz działalności tutaj postaci, jaką jest Daniel Magical, został wyczerpany. Zapraszam do tego, żebyście pozostawili lajka, komentarz oraz subskrypcję oraz w komentarzu napisali, kto następny powinien być omówiony w moich reportażach. Cześć!